Siemanko, witam. Honda stoi za oknem, gotowa do odbioru. A tu kolejny szybki temacik, no szybki, nie szybki. Jak już tam widać, ruda się czai. E, tutaj też niby progi ładne, ale pod spodem jest coś takiego. Ładne masy uszczelniające, czy tam natryskowe, i to wszystko, wszystko odchodzi. O, tu nawet, nawet zobaczcie. Tyle czasu w sobotę, w sobotę na to auto popadało. Dzisiaj mamy poniedziałek. Do poniedziałku jeszcze woda nie odparowała. Czyli jak te masy się po, gdzieś tam poodklejają, po, ponadrywają, to tak właśnie to wygląda sobie. Że stoi potem woda i to wszystko, wszystko gnije. Progi mam. Znaczy się oczywiście zamienniki, no ale progi są. Koreczki podkładam. Progi mam, bo tutaj jest wygnity. Tam jest gnity, no i tutaj mam yy, reparaturki do błotników, bo tutaj też, też błotniki są. Ten akurat jest lepszy, ten drugi jest gorszy, ale to wszystko będzie do weryfikacji. Przepiaskuję tylko te doły i zobaczę, jak to wygląda. Tutaj oczywiście cały ten rant będzie przeczyszczony, yy, przemalowany epoksydem porządnie. No i z tyłu, z tyłu ranty tak samo do oczyszczenia, bo tutaj akurat na tym, tutaj delikatnie, tutaj coś wychodzi. No i tutaj jest jakaś przecierka. A dlaczego taki Golfik czwórka jest naprawiany? Ktoś powie, takich aut się nie naprawia. No niestety, ten Golfik jest dopiero na dotarciu. E, ma silniczek jeden dziewięć S D I. Kto trochę ma pojęcia o motoryzacji, no to wie, co to jest. A ma przejechane dwieście, dwieście pięćdziesiąt jeden tysięcy bodajże, więc dlatego właściciel postanowił go zreanimować, przywrócić do porządku. Dobra, to teraz na, <clears throat> to by było na tyle. Ja już dzisiaj sobie porozkręcałem to wszystko. Miałem pomocnika, ucznia, w sumie uczennicę. Pomagała mi, także nadkola pozdejmowałem, teraz wyjeżdżam. Ten cały piach, to wszystko sobie wymyję, żeby mi to nic nigdzie nie leciało. Zostawię go trochę na dworze, na słońcu, przeschnie. A i dzisiaj już jest godzina taka, że raczej się nie będę brał za żadne wycinanie, nic. Od jutra będzie działanie.
Okej. Z łomkiem jedziesz, tak? Jedziemy na warsztat złomka naprawić? Więc tak, miałem skończyć, ale moja uczennica mnie dusiła, żebym jeszcze wjechał tym samochodem na warsztat, żebym go podniósł do góry, postawił, więc wjechałem. I tak się zmęczyła biedna, że poszła do domu i chyba padnie, pójdzie spać dzisiaj bardzo wcześnie. Ale dobra, mniejsza o to. Eee, była mowa o wymianie progu. No kurczę, ja nie pytałem, czy to wchodzi na podłogę. Po umyciu, jak widać, podłoga, o proszę, podłoga jest zgnita, więc teraz, teraz dochodzi, dochodzi mi demontaż całych tapicerek. Wszystko muszę tutaj wyrzucić, no bo nie ma opcji, żebym ja z tymi tapicerkami tutaj spawał. Fotel musi wylecieć. No tutaj nic się nie zmieniło, tu jest tak jak było. Akurat przednie nadkole po umyciu też jest ok. No tylko tak jak mówię, tu widać to wszystko. To tam jest próg. To wiadomo. O tym była mowa, ale widzicie jak, jak to się trzymało. To wszystko odchodzi, no tylko tu jest najgorsze to, że muszę się dostać od góry, mieć widok, co tam się dzieje, czy tam się nic nie pali, no i oczywiście po spawaniu też, żeby to zabezpieczyć. Tu następne miejsce widzę przy korku. O kurde. No i tak se umyłem. Po co ja go myłem? Gdybym nie mył, tego by nie było widać. No nic. Trzeba będzie zrobić. Tak sobie to wygląda. Tutaj to już jest o, zgnite. O, proszę. Też tak samo dywanik trzeba zdemontować, żeby było widać od środka, co się dzieje. Czyli nie tylko do wymiany progi. No, zresztą <laughs> właściciel chciał, żebym ogólnie przejrzał cały samochód. Co jest do zrobienia, to wszystko ma być zrobione. No tutaj też widać, że te masy się wszystkie podnoszą, odchodzą. Próg prawdopodobnie nie będzie wymieniany, odwiercany na Tutaj pod uszczelką. To najprawdopodobniej będzie przez całość tu wycięty i tak wspawany. Ale to jeszcze nic nie wiadomo. Najpierw sobie wytnę tylko ten dół. Zobaczę, zobaczę jak tam w środku te podciągi, ale, ale tutaj widzę, że yy, kurde. Teraz tak to wygląda u mnie jak u blacharza ostatniej szansy. Wszystko się kruszy, wszystko chrupie, wszystko leci. No, tutaj na pewno ten podciąg cały jest do naprawy. Więc to nie jest tak, panie kolego, jak się panu wydawało, że tylko progi, bo jest troszeczkę więcej niż progi. No dobrze, idźmy teraz dalej. Co się stało po umyciu w tylnym nadkolu? Przed umyciem nadkole było bardzo ładne. Zresztą tak to postawię. O, proszę, też tak samo. Światło zasłaniam. Też tak samo wszystkie masy, wszystko odchodzi. To prawdopodobnie jak postukam, popukam, to będzie dziura na wylot. Przy mocowaniu amortyzatora też ruda. Na szczęście rant. Nie wiem, czy będzie widać. Kurczę, nie widać. Na rancie tylko i wyłącznie tu. Takie delikatne ogniska korozji są, ale od tyłu rant akurat musiałbym włączyć lampę w kamerze, to wtedy by było lepiej widać. Rant akurat tu jest zdrowy, także tutaj z tym nie ma problemu. No tu jedynie wszędzie te masy, to wszystko się rozwarstwia, odchodzi. Tył tego nadkola mamy to samo. Też tak samo wszędzie masy odpadają. No i teraz takie pytanie do właściciela. Co z tym? Tu jeszcze piasek. O, nie domyłem. Ale to nic, to już tyle się wyskrobie. Pytanie do właściciela. Co z tymi nadkolami? Czy te masy? Ja bynajmniej to te masy bym zerwał gdzieś dotąd. Całe te doły, to wszystko yy, zczyścił. Yy, zrobił w epoksyd jeszcze raz od nowa. Od nowa nałożył masy uszczelniające natryskowe. Yy, może nie natryskowe na całości, tylko tak w tych miejscach, jak były oryginalnie. Yy, zrobiłbym natrysk, cały dół tutaj, a resztę tylko i wyłącznie tym predatorem, poliuretanem zapryskać. Ale to już właściciel musi sobie sam zadecydować, co tam siedzi w środku. Zobaczymy. Tu jest górny, jest akurat zdrowy. No i mamy Mamy jeszcze oryginalny volkswagenowski wosk, który kiedyś był dawany. Proszę. Tego może nie będzie widać na moim palcu, ale o, troszeczkę się świeci. To jest wszystko zalane woskiem. Kiedyś Volkswagen potrafił zrobić samochód, zalać woskiem, zabezpieczyć. No może akurat tutaj im coś nie pykło z tym, z tym zabezpieczeniem tego, no ale to tam pomijając ten fakt, ale jeżeli chodzi o profile, takie rzeczy jak tutaj, to to wszystko było ładnie. Tu jeszcze jest koreczek, zobaczymy. Zobaczymy, co w tym koreczku tutaj siedzi. O, tak samo. Płotniczek ładnie. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. Nie. Jeszcze światło zaczyna migać. Jest normalnie tłuszcz. Jest to wszystko nawoskowane. A ten wosk, co kiedyś oni dawali, właśnie miałem tego buteleczkę, to był bardzo dobrym woskiem. No dobra, także tutaj jeszcze mamy takie jakieś tam pierdółka. Tutaj w większości w nadkolu. No a tutaj z tyłu, z tyłu już by było, to już by było dobrze, no tej tragedii nie ma. Chociaż też coś tam może gdzieś zajrzę. No ale to już wszystko, wszystko w woli właściciela pojazdu. Czy, o, tutaj coś wyszło. Czy jest gotowy na taką grubą, grubą naprawę, grube drapanie? Czy po prostu tylko, tylko mam wymienić progi, a resztę zostawić jak jest. Dobra, to by było na tyle. Właściciel niech się zastanowi. Widzi, co jest z jednej strony, drugą stronę będę robił, też pokażę, co jest. Także czekam na decyzję.